Dzień dobry, witam Państwa serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Dalej zajmuję się podstawami mikroekonomii. Dzisiaj chciałam poświęcić chwilę czasu konkurencji monopolistycznej i oligopolowi jako kolejnym strukturom rynku. Konkurencja doskonała i monopol znajdują się na przeciwległych krańcach spektrum rynku. Konkurencja doskonała, wiele firm sprzedających produkty, które to firmy są cenobiorcami, czyli muszą zaakceptować cenę, którą podyktują rynkowe popyt i sprzedaż. Monopol, tylko jedno przedsiębiorstwo na rynku, które sprzedaje produkt, który nie ma bliskich substytutów. Pomiędzy tymi skrajni, skrajnymi formami, strukturami rynku występują rynki niedoskonale konkurencyjne. Można wyróżnić dwa rodzaje rynku konkurencji niedoskonałej. Konkurencja monopolistyczna i oligopol. Konkurencja monopolistyczna, jej cechą jest duża liczba konkurujących ze sobą firm. Produkty tych firm różnią się między sobą, ale są to dość, dość bliskie substytuty. Większość rynków, na których sprzedaje się dobra konsumpcyjne ostatecznym nabywcom, zorganizowane jest na zasadach konkurencji monopolistycznej. Na przykład centrum, galeria handlowa. W nim jest bardzo dużo sklepów oferujących artykuły typu moda. Są to sklepy z odzieżą i dodatkami. Z reguły jest ich dużo w galeriach, ale są to też na przykład restauracje, sklepy spożywcze, czy też inne sklepy, które są tak jakby codziennością, oferują produkty codziennego użytku dla konsumentów. Oligopol cechuje go niewielka liczba przedsiębiorstw na, na rynkach oligopolicznych, wysokie bariery wejścia, e, współzależność wszystkich działających na tych rynkach firm i przedsiębiorstwa na tych rynkach określają wielkość produkcji, cenę i podejmują inne decyzje strategiczne w oparciu o swoje przewidywania dotyczące zachowań konsumentów. Konkurencja monopolistyczna. Teraz kilka słów o tej konkurencji powiem. Jest na przykład, zacznę od przykładu, jest dużo barów, które zapewniają różne dania konsumentom. Zachęcają klienta do siebie te bary w różny sposób. Na przykład ulubiony bar oferujący Dobre pierogi, najlepsze pierogi dla Jana to mini monopol. Konkurencja to jego inne bary, które tak samo zachęcają klientów i oferują na przykład pierogi, ale z dodatkiem skwarek, czy też darmowy napój do tych pierogów. Pomiędzy przedsiębiorstwami następuje, odbywa się różnicowanie produktów. Jest to proces. Istnieje kilka sposobów różnicowania produktów. Na przykład produkty można różnicować przez fizyczne cechy tych produktów. Produkt jest trwały, wytrzymały, szybki w obsłudze, efektywny, wydajny w użytkowaniu. Miejsce sprzedaży, lokalizacja może różnicować produkty, na przykład bar kanapkowy przy uczelni, restauracja w centrum handlowym. Aspekty niematerialne, czyli bezpłatna dostawa, możliwość zwrotu i postrzeganie renoma rynkowa dóbr danej firmy, na przykład reklama czy też nawyki. Różnorodność oferowanych stylów, smaków, lokalizacji i cech, która odzwierciedla potrzeby klientów, powoduje zróżnicowanie produktów i tym samym istnienie konkurencji monopolistycznej. Popyt na produkty przedsiębiorstwa w konkurencji monopolistycznej. Popyt ten jest przy, y, przypadkiem pośrednim pomiędzy monopolem a konkurencją doskonałą, ale bliższy jest konkurencji doskonałej. Krzywa tego popytu ma nachylenie ujemne, ale y, krzywa popytu y, jest ich wiele, ponieważ y, krzywa jednej firmy y, to jedna z wielu krzywych, a łącznie tych firm jest wiele y, i łącznie te krzywe tworzą popyt dla rynku, bo na, na tym rynku działa wiele firm. Krzywa popytu na dobro, usługę przedsiębiorstwa w konkurencji monopolistycznej jest bardziej elastyczna niż krzywa dla monopolu, bo jest wiele bliskich substytutów dobra firmy w konkurencji monopolistycznej. Wzrost ceny powoduje rezygnację części klientów z tego dobra i przeniesienie popytu na podobne dobro, usługę innych konsumentów i innych firm. Jedni rezygnują z zakupu danego produktu, zaspokajają swoją potrzebę u innych firm albo nie kupują tego produktu, w ogóle rezygnują z konsumpcji. Firma w konkurencji monopolistycznej, gdy podniesie cenę, to straci część klientów, ale utrzyma się na rynku. Jak przedsiębiorstwa działające w ramach konkurencji monopolistycznej wybierają wielkość produkcji i cenę, by maksymalizować swoje zyski? Otóż działają one w tym aspekcie podobnie jak firmy monopolistyczne. Na przykład małe przedsiębiorstwo, którego specjalność to pizza, oferuje pizzę z keczupem, z owocami morza i polskimi kiełbasami. Krzywa popytu ma nachylenie ujemne, I teraz konkurencja to inne pizzerie, czy też bary z pizzą, oferujące inne rodzaje tych pizz. I teraz tak, w momencie, kiedy, posłużę się tutaj przykładem liczbowym, w momencie, kiedy przedsiębiorstwo, ta dana pizzeria sprzedaje dziesięć pizz po cenie dwadzieścia trzy złote, utarg całkowity jej wynosi dwieście trzydzieści, utarg krańcowy dwadzieścia trzy, koszt całkowity trzysta czterdzieści, a koszt krańcowy trzydzieści cztery, koszt przeciętny, czyli koszty całkowite przez wielkość produkcji trzydzieści cztery. Przy sprzedaży dwudziestu sztuk pizzy cen, po cenie dwudziestu złotych, utarg całkowity czterysta, utarg krańcowy siedemnaście, koszt całkowity czterysta, koszt krańcowy sześć i koszt przeciętny dziesięć. Przy sprzedaży trzydziestu sztuk pizzy przy ce-, po cenie osiemnastu złotych, utarg całkowity pięćset czterdzieści, utarg krańcowy czternaście, koszt całkowity czterysta osiemdziesiąt, koszt krańcowy osiem, a koszt przeciętny szesnaście. Przy sprzedaży czterdziestu sztuk pizzy po cenie szesnastu złotych za sztukę utarg całkowity tego przedsiębiorstwa wyniesie sześćset czterdzieści, utarg krańcowy dziesięć, koszt całkowity pięćset osiemdziesiąt, koszt krańcowy dziesięć, a koszt przeciętny czternaście pięćdziesiąt. Przy sprzedaży pięćdziesięciu sztuk po cenie czternaście złotych za sztukę, utarg całkowity siedemset, utarg krańcowy sześć, koszt całkowity siedemset, koszt krańcowy dwanaście i koszt przeciętny czternaście. Przy sześćdziesięciu sztukach po cenie dwanaście złotych za sztukę, utarg całkowity siedemset dwadzieścia, utarg krańcowy dwa, koszt całkowity osiemset czterdzieści, koszt krańcowy czternaście, koszt przeciętny czternaście. Przy siedemdziesięciu sztukach pizz sprzedanie po dziesięć złotych za sztukę, utarg całkowity wyniesie siedemset, utarg krańcowy minus dwa, koszt całkowity tysiąc dwadzieścia, koszt krańcowy osiemnaście, a koszt przeciętny czternaście pięćdziesiąt siedem. I przy liczbie sprzedanych pizz osiemdziesiąt po cenie osiem złotych za sztukę, utarg całkowity sześćset czterdzieści, utarg krańcowy minus sześć, koszt całkowity tysiąc dwieście osiemdziesiąt, koszt krańcowy dwadzieścia sześć i koszt przeciętny szesnaście. Utarg krańcowy to koszt, y, jest równy kosztowi krańcowemu, to wtedy maksymalizacja zysku firmy następuje, e, działającej w ramach konkurencji monopolistycznej. Y, tutaj w tym przykładzie liczbowym jest to przy czterdziestu pizzach. Przy liczbie sprzedanych pizz czterdzieści po cenie szesnaście złotych, utarg Kre-, utarg, utarg krańcowy wynosi dziesięć i koszt krańcowy wynosi dziesięć. Utarg całkowity to cena razy ilość, utarg krańcowy to zmiana utargu całkowitego przez zmianę wielkości produkcji, koszty całkowite to koszty zmienne plus stałe, a koszt krańcowy to zmiana kosztu całkowitego przez zmianę wielkości produkcji. Tak dla przypomnienia podałam to, jak się to oblicza. Ustalenie wielkości produkcji i ceny maksymalizujących zyski firm w konkurencji monopolistycznej to po pierwsze wybór wielkości produkcji. Utarg krańcowy wyższy niż koszt całkowity, niż koszt krańcowy, to firma powinna zwiększać produkcję, bo każda kolejna dodatkowa jednostka podnosi zysk wyprodukowana. Zwiększenie produkcji do poziomu, gdzie utarg krańcowy równa się koszt krańcowy. Gdy koszt krańcowy jest wyższy niż utarg krańcowy, to firma zwiększy swoje zyski, zmniejszając produkcję, bo każda dodatkowa jednostka produkcji przynosi stratę. Zminimalizowanie produkcji do poziomu, gdy utarg krańcowy równa się koszt krańcowy. Wyznaczenie ceny na podstawie analizy krzywej popytu, ile maksymalnie konsument jest w stanie zapłacić za dane dobro. Czyli firma, wyznaczając, dąży do tego, żeby koszt całkowity, koszt krańcowy zrównał się z utargiem krańcowym. I mając wielkość produkcji i cenę, można obliczyć utarg całkowity, koszty całkowite i zysk. Utarg całkowity to nie jest tożsamy z zyskiem, ponieważ zysk obejmuje również, musi być pomniejszony o koszty. Krzywa popytu firmy działającej w konkurencji monopolistycznej jest zdeterminowana zakresem, w jakim stara się ono odróżnić swój produkt od konkurencyjnych firm. Inne firmy mogą wejść do branży, gdy zyski kon- konkretnego przedsiębiorstwa osiągają plusy, czyli są dodatnie i są to ograniczone bariery wyjścia, wejścia. Konkurencja monopolistyczna i decyzje o wejściu do gałęzi. Gdy jakaś firma osiąga zysk ekonomiczny w ramach konkurencji monopolistycznej, to inne firmy będą chciały wejść na ten rynek. Na przykład restauracja z pierogami e, osiągająca zyski, to inne firmy też będą oferowały dania domowe, e, e, będą starały się zachęcić klientów, na przykład oferując e, Jakiś drobny deser w gratisie na przykład, czy też napoju, napoje. Wejście nowych przedsiębiorstw na konkretny rynek przesuwa krzywą popytu na produkty pojedynczego przedsiębiorstwa w konkurencji monopolistycznej. Gdy nowe firmy wejdą na rynek, to wielkość zapotrzebowania przy każdym poziomie ceny dla wszystkich przedsiębiorstw sprzedających swoje dobra i usługi na tym rynku spadnie, a tym samym ich krzywe popytu przesuną się w lewo. To przesunięcie doprowadzi też do analogicznego ruchu krzywą utargu krańcowego, która też przesunie się w lewo. To z kolei spowoduje zmniejszenie wielkości produkcji dostarczanej przez każde z przedsiębiorstw na rynek konkurencji monopolistycznej, bo utarg krańcowy i koszt krańcowy zrównają się, wyznaczając mniejszy wolumen produkcji. Konkurent monopolistyczny osiąga zysk ekonomiczny, to przyciągnie do gałęzi nowe podmioty i spowoduje, że popyt i to spowoduje, że popyt obniży się. Przedsiębiorstwo zaczyna osiągać zerowe zyski ekonomiczne w tej sytuacji i nowe przedsiębiorstwa nie są już gotowe do wejścia na rynek, do branży. Gdy firma osiąga straty na rynku konkurencji monopolistycznej, to firmy opuszczają branżę, a popyt na produkty firm, która kontynuuje swoją działalność, wzrasta i znowu ta firma osiąga zyski zerowe, zerowe zyski ekonomiczne. Dopóki firmy w danej gałęzi osiągają zyski ekonomiczne, nowe firmy będą wchodziły na rynek, zmniejszając popyt i utarg krańcowy istniejących firm. Długookresowa równowaga przedsiębiorstwa działającego w ramach konkurencji monopolistycznej to sytuacja, gdy krzywa popytu na produkty podmiotu działającego od niedawna w branży jest styczna do krzywej kosztu przeciętnego. Gdy cena jest równa kosztowi przeciętnemu, to zyski ekonomiczne w krótkim okresie wzrosną. Zyski ekonomiczne w długim okresie mogą wynosić zero, w zależności od tego, ile firm wejdzie na rynek i jak cena produktu i popyt na te produkty obniży się. Zerowy zysk ekonomiczny nie jest tym samym co zerowy zysk księgowy. Zysk księgowy jest dodatni i równy kosztom alternatywnym kapitału i pracy zaangażowanych w działalność firmy. Straty ekonomiczne sprawiają, że część firm opuści gałąź. Wzrost popytu na produkty firm kontynuujących działalność wystąpi wtedy i zmniejszanie ich strat. Proces ten będzie trwał do czasu, gdy firma przestanie ponosić straty ekonomiczne, czyli krzywa jego popytu stanie się styczna do krzywej jego kosztów przeciętnych. W krótkim okresie firmy w konkurencji monopolistycznej mogą osiągać zyski, straty, ale w długim okresie swoboda wejścia-wyjścia z gałęzi doprowadzi zyski ekonomiczne do zera. Konkurencja monopolistyczna a efektywność.
W warunkach konkurencji monopolistycznej konsekwencje niemal całkowitej swobody wejścia i wyjścia z gałęzi, które mają inne firmy, będą powodowały to, że firmy w tej konkurencji będą wyznaczały cenę, która znajduje się na opadającej części krzywej kosztu przeciętnego, a nie w punkcie jej minimum. Konkurencja monopolistyczna nie będzie więc efektywna produkcyjnie. Na rynku konkurencji monopolistycznej, jak na każdym innym rynku, jest reguła maksymalizacji zysków, gdzie koszt krańcowy jest równy utargu krańcowego, czyli najlepszą sytuacją dla firmy, najlepszą wielkością produkcji i ceną jest koszt krańcowy równa się utarg krańcowy, gdy taka sytuacja występuje. Ale cena jest wyższa niż utarg krańcowy, bo krzywa popytu ma nachylenie ujemne. Gdy cena jest wyższa od kosztu krańcowego, co jest charakterystyczne dla równowagi długookresowej firm działających w ramach konkurencji monopolistycznej, mierzone ceną rynkowej, rynkową korzyści społeczne związane z wytworzeniem i sprzedażą dodatkowej jednostki produkcji przewyższają krańcowe koszty społeczne związane z, produk- z produkcją tej jednostki. Ze społecznego punktu widzenia korzystne byłoby zwiększanie produkcji aż do momentu, w którym malejąca cena i koszt krańcowy zrównają się. Ale przedsiębiorstwo będące monopolistycznym konkurentem nie ma bodźców do zwiększania produkcji. Perspektywy indywidualne przedsiębiorstwa, czyli zysk, są inne niż społeczne, co znaczy, że społeczeństwo traci korzyści netto z tych niewyprodukowanych jednostek. Występuje nieefektywność alokacyjna, mniejsza niż w monopolu, ale jednak. Wielkość produkcji będzie mniejsza, a cena większa niż dla konkurencji doskonałej, ale wolumen produkcji będzie większy, a cena niższa niż w monopolu. Gałąź, która funkcjonuje zgodnie z zasadami konkurencji monopolistycznej, nie wykazuje efektywności produkcyjnej ani alokacyjnej, ani w krótkim okresie, gdy firmy osiągają zyski i straty ekonomiczne, ani w długim, kiedy firmy osiągają zerowe zyski ekonomiczne. Korzyści z różnorodności i zróżnicowania produktów, mimo że konkurencja monopolistyczna nie zapewnia efektywności produkcyjnej ani alokacyjnej, to sama w sobie przynosi korzyści konsumentom społeczeństw, konsument, konsumentom i społeczeństwom. Przepraszam. Różnicowanie produktów opiera się na e, podążaniu za preferencjami nabywców. Produkty na rynkach konkurencji monopolistycznej są zróżnicowane i w konsekwencji konsumenci mają z czego wybierać, na przykład różne rodzaje żywności, ubrań, telefonów i tak dalej. Ekonomiści od lat próbują odpowiedzieć na pytanie, czy gospodarka rynkowa wytwarza optymalność, optymalną ilość różnorodności. To znaczy, czy firmy nadążają za wymaganiami konsumentów.
Część ekonomistów twierdzi, że nie potrzeba wielkiej różnorodności produktów na rynku, bo jest to bezproduktywne dla firm, ponieważ ponoszą one wysokie koszty na reklamę, marketing i tak dalej, a setki rodzajów płatków śniadaniowych na przykład są do siebie bardzo podobne i nie są konieczne dla konsumentów. Duże różnicowanie jest też społecznie bezproduktywne, bo większość ludzi byłaby zdolna uzyskać satysfakcję, jeśli wybór, spektrum wyboru byłby mniejszy niż jeśli doprowadziłoby to do obniżki cen. Czyli przy niższych cenach i mniejszym wyborze konsumenci byliby zadowoleni bardziej niż przy wielkim wyborze, twierdzą niektórzy ekonomiści. Problem różnorodności może zostać nigdy nierozwiązany, bo podjęcie decyzji o optymalnej różnorodności produktów na rynku jest bardzo trudne, dlatego że nie ma jednoznacznego określenia, co oznacza różnorodność dla konsumentów. Ciekawostką jest to, że na przykład zmiany klimatyczne powodują to, że część głównie młodych ludzi ogranicza konsumpcję i w preferencji toleruje mniejszą różnorodność produktów dostępnych na rynku, osiąga z tego większą satysfakcję. Reklama jest to uświadamianie ludziom w mniej lub bardziej realny sposób i realnych różnic pomiędzy danymi produktami, czy też lepszości, mówię w cudzysłowie, tych produktów. Reklama może zmniejszać elastyczność popytu na dobra i usługi danej firmy w konkurencji monopolistycznej. Wzrost cen a to wzrost utargu lub zwiększenie popytu na każdym poziomie ceny. W obu przypadkach wzrost będzie powodowało to wzrost zysków firmy, bo jest wyższa cena lub większa sprzedaż wyrobów e, tych firm. No, konkurencja monopolistyczna jest jedną ze struktur rynku. E, chciałam dzisiaj zająć się również e, oligopolem jako, jako drugim rodzajem konkurencji niedoskonałej, struktury rynku konkurencji niedoskonałej. Jednak no, konkurencja monopolistyczna okazała się obszernym tematem i do oligopolu nawiążę przy, podczas następnego naszego spotkania. Postaram się podstawowe chociaż rzeczy o nim powiedzieć. Na dzisiaj dziękuję bardzo Państwu za uwagę. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału i do usłyszenia niebawem.